Witam Was serdecznie. Otrzymałem do testowania Master M358. Bardzo mocno rozbudowana maszyna, jeśli chodzi o menu. Ma tutaj bardzo sporo funkcji. Między innymi mamy Weld Assista, czyli możemy tutaj skorzystać z podpowiedzi. Wybieramy dany materiał, drut, średnicę drutu, gaz osłonowy, proces i tam maszyna podpowiada wszystko, parametry. To jest taka dodatkowa podpowiedź. Następnie mamy kanały, które możemy sobie ustawić. Ja mam tutaj poustawiane kilka kanałów pod stal czarną, pod aluminium z pojedynczym, z podwójnym pulsem, łukiem zwarciowym w ogóle nie będziemy się zajmować. Sprawdzę tutaj pulsa pojedynczego, podwójnego na aluminium i na czarnej stali. Mamy tutaj także możliwość wgrywania własnych WPS-ów. Następnie mamy parametry spawania, czyli tutaj możemy sobie manualnie ustawić. Otwieramy proces, dwutakt, czterotakt, gaz przed, podwójny start, TSI, czas narastania, prędkość podawania drutu, napięcie, regulacja dynamiki, wypełnienie krateru, prąd końcowy, prąd opadania, koniec podawania drutu, no i gaz po. Także widzicie, jest sporo tych funkcji. Później mamy historię spawania. Tu mamy wszystko po zakończeniu spawania widzimy, ile spawaliśmy, jakim prądem, jakie są napięcia, pobór jakiś. Także takie informacje. Tutaj mamy interfejs użytkownika, tu możemy dużo funkcji też sobie sprawdzić i poustawiać. No i dodatkowo mamy tak zwane funkcje jeszcze bezpieczne wprowadzanie drutu, czujnik przepływu gazu. Fajnie, bo maszyna ma wbudowany, tutaj zaraz Wam pokażę na wideo taki swój przepływomierz do gazu. Tutaj sobie z poziomu nad podajnikiem. Łączność WLAN i informacje ogólne, jakieś tam resetowanie maszyny, jakby jakieś błędy wyskoczyły. Także wchodzimy teraz w kanały. Mamy tak, będziemy spawać pierwszy kanał. Mamy czarna stal, drut 1.0 z pojedynczym pulsem. Drugi kanał, drut 1.0, podwójny puls. Na trzecim kanale będziemy mieć z pojedynczym pulsem, ale już z funkcją Max Position. Tutaj możemy piona robić bez ruchów zakosowych lewo-prawo, tylko je lecieć od dołu do góry. Następny mamy czwarty kanał, mamy czarna stal Max Speed. Trzeba bardzo szybko zasuwać ze spawaniem. Kolejny kanał, piąty, mamy ALMG 1.2, czyli spawanie z pojedynczym pulsem. No i szósty kanał mamy z podwójnym pulsem ALMG 1.2. Także zabieramy się za szykowanie próbek i kanał po kanale lecimy ze spawaniem. Jest to maszyna 350 amperowa, zasilana trójfazowo. Tak jak Wam przed chwilką wspomniałem, ma swój Tutaj taki rotametr, ustawiamy sobie tutaj przepływ gazu, jaki nas interesuje. Dodatkowo jeszcze maszyna ma taką funkcję kalibracji uchwytu. Podajnik, jak widzicie, jest czterorolkowy, szpula 15 również wchodzi. Teraz założyłem drut niemiedziowany 1.0. Do dyspozycji od Kempii dostałem taki nowy pakiet. Zobaczcie, nowy pakiecik od Kempiego, dość konkretny, ale bardzo fajnie, wygodnie siedzi w ręce, 105-metrowy, także do stali czarnej na razie będę spawał tym, a później jak przyjdę na aluminium, no to wsadzę swój jakiś uchwyt krótszy. Dobra, wybieramy pierwszy kanał, czyli sobie wchodzę w parametry, pojedynczy puls, stal czarna. Co tu mamy do ustawienia? Zobaczcie, proces pojedynczy puls, dwutakt, gaz przed w automacie, powolny start w 40%, TSI jest włączone, czas narastania prądu wyłączony, gorący start wyłączony, funkcja Vice wyłączona, prąd impulsu jest wyłączony, prędkość podawania drutu. I tutaj właśnie sobie regulujemy, dajemy na 10 metrów, wtedy nam pokaże, że to możemy spawać 5 mm, 203 ampery. Pierwszy program, żadnych modyfikacji tam nie wprowadzałem, dynamiki, wszystko wyzerowane. Sprawdzimy, jak synergia działa w oryginale. Gaz mix oczywiście, drut 1.0, przepływ gazu 10 litrów. Lecimy. Materiał był średnio oczyszczony, ale możecie zobaczyć, ładnie grzeje, leje pięknie. Za chwilkę spróbujemy tą samą blachę z drugiej strony. Wybieramy kanał, otwarte, drugi i mamy już podwójny puls. Jak widzicie, dual puls. Wchodzimy z powrotem w parametry. Nic tu nie reguluje, tu można naprawdę sporo też doregulowywać. Stosunek prądu w pulsie jest 35 na 65, częstotliwość pulsu będą 2 Hz. Może troszeczkę zmniejszymy na 1,5 Hz, żeby ta łuska wychodziła. I prędkość podawania drutu. Znowu sobie tutaj wchodzę, ustawiamy sobie na 10, tak żebyśmy więcej mieli pod tą blachę około 5 mm. Zatwierdzam, znowu jest 203 ampery. No i zaczynamy spawać. Podwójny puls, przejdziemy z drugiej strony. Palniczek fajnie, fajnie leży w ręce.
Tu już troszeczkę mniej ciepła, materiał był trochę nagrzany, bo dual pulse, ale słyszeliście nawet po dźwięku, że spawaliśmy z podwójnym pulsem. Maszyna do przemysłu jak najbardziej. Też wiadomo, że ma możliwość podpięcia chłodnicy, to jest 350 A. Można chłodzony pakiet mieć, także robotę konkretną można sprzętem wykonywać. Teraz będziemy wykonywać piona. Dobra, wchodzimy w kanał trzeci. Funkcja włączona do spawania pionów. Wchodzimy w parametry, zobaczymy, co tu jest ustawione. Macie proces Max Position, czyli to jest do pionów, nie trzeba robić ruchów zakosowych, lewo, prawo, takich trójkątów, tylko jedziemy cały czas od dołu do góry. Zobaczcie, wszystko jest wyzerowane. Wszystko tutaj, niektóre funkcje działają tutaj w automacie. Ja tu nic nie grzebię. O, częstotliwość maksymalna impulsu to jest 1,3 Hz. Czyli tak w automacie grubość materiału, mamy grubość materiału, sobie zmniejszymy. Tu mamy jakieś 4,5 mm. Zapiszemy. O, i zwiększyło nam się od razu częstotliwość na 1,5 Hz. Nie dostrajam tutaj nic, wszystko zostawiam na zero. Naprawdę funkcji jest bardzo dużo. Jak widzicie, tutaj kręcę tymi pokrętłami. To co, lecimy.
No powiem Wam, że dość ciekawa funkcja. Nawet po samym dźwięku widzieliście, to było tak fajnie podtrzymywane. Pionę można spawać. Także możecie zobaczyć. Piona można też sobie bardzo fajnie lecieć bez tych ruchów zakosowych, jak wybierze się tą funkcję. Także powiem szczerze, że możliwości są bardzo duże tego urządzenia. Jeszcze możemy sobie to wszystko podostrajać pod siebie i wykonać naprawdę mega, mega fajną spoinę. Czwarty. Tutaj mamy zaprogramowane taką funkcję Max Speed. I tutaj też mamy wszystko na pojedynczym pulsie. Wejdziemy tutaj w parametry ustawienia, proces Max Speed. Jak widzicie, na dwutakcie cały czas będę trzymał spust w trakcie spawania. Zobaczcie, jaka częstotliwość maksymalna speed 300 Hz. No i mamy tutaj, zobaczcie, 220 A blacha trójka, więc widzę, że jest podbicie dużo na prądu względem grubości blachy. Ja tutaj sobie wezmę to jeszcze dokręcę, bo ja mam cały czas spawam tą blachę, więc pewnie ustawimy na 12 metrów. Stąd pewnie max speed. O nie, za dużo troszkę ustawiłem. Dajmy na 11. Tak, 240 A, więc jest około 40 A różnicy, jak wcześniej miałem ustawiony w innych funkcjach. I proces max speed. Drut jedynka, cały czas na jedynce. 240 A nam podpowiada maszyna w synergii. Lecimy. Zobaczcie teraz, jak spoina wygląda. Płaściusieńka. Także widzieliście o spawaniu stali. Takie szybkie ustawienia synergiczne naprawdę tutaj bardzo fajnie działają. Bardzo dużo funkcji, które jeszcze dodatkowo możemy wyregulować ten proces spawania. Teraz, tak jak Wam na początku powiedziałem, że to jest uchwyt 5-metrowy, więc teraz przełożę na swój jakiś uchwyt 3-metrowy, bo przeskakujemy na kanał piąty, w którym będziemy spawać aluminium drutem ALMG 1.2, pojedynczym puls. No i teraz będziemy spawać aluminium, tak jak Wam przed chwilką powiedziałem. Założę drut ALMG. Rolki do aluminium też są założone. Bardzo fajnie mi się podoba to podświetlenie tego podajnika, bardzo łatwo widać, co tutaj się wprowadza. Jeśli chodzi o wymianę rolek, no to zobaczcie, jakie to jest proste. Założono, wymieniono. To samo się tyczy na dole. Klikam, przekręcam, dziękuję.
Czy teraz zajmiemy się spawaniem aluminium, ALMG, drut 1.2. Wejdziemy sobie, <coughs> też mamy blachę około 4 mm. Blacha 4 mm, 134 A, akurat czwórkę blachę mam, więc lecimy. Włączam odciąg. Aluminium, pojedynczy puls, to też się bierze taki nagar, który zobaczcie schodzi, widzicie, o, poruchem ręką, bo wytrąca się też magnes, także z magnezu, ale na pojedynczym pulsie no pięknie idzie. Zaraz zobaczymy podwójny puls, tą samą blachę, tylko z drugiej strony. Idziemy na sam dół, na szósty kanał. To samo ALMG 1.2, ale podwójny puls. Wchodzimy w parametry. Zobaczcie, tu mamy proces, dual pulse, dwutakt. Wszystko jest na auto poustawiane, powyłączane. Zaraz zobaczymy, jaki stosunek prądów w pulsie 35-65. Częstotliwość 2 Hz, czy dość szybko to będziemy, te łuski będą wychodziły. No i tutaj ustawimy sobie tak samo, jak tam mieliśmy, czyli jakieś 8, 8, dobrze mówię? Tak, 8 i mamy 134 ampery, blacha czwórka.
Dobra, i tutaj zobaczcie, tutaj troszkę jeszcze podkręciłem gazu, żeby było mniej tego nagaru, okopcenia. No ale łuseczka jak na karpiku wychodzi. Także tu też wystarczy później ewentualnie czy włókniną, czy jakąś delikatną szczoteczką z miękkim włosiem sobie takie spoinki czyścić i naprawdę się świecą. Na standardowych ustawieniach synergicznych jesteśmy w stanie tym urządzeniem bardzo ładnie spawać. Bardzo dużo funkcji. To jest maszyna naprawdę do przemysłu dla konkretnego spawacza, który oczekuje no mega, mega jakości, jeśli chodzi o spawanie. Na pewno też bardzo dobra maszyna pod spawanie na WPS-ach. Tak jak widzieliście wcześniej, jak omawiałem menu, możemy te WPS-y sobie jakoś zasubskrybować, wczytywać. 350 A. Także jakbyście szukali takich maszyn do firm czy dla siebie, no to zapraszamy do kontaktu. I jak Wam się film podobał, no to pamiętajcie, że musi być łapa w górze. Pozdro, trzymajcie się, hej.